Dziś szczególny dzień, Międzynarodowy Dzień Kobiet, który obchodzimy także w Kartuzach, pod dworcem kolejowym, gdzie witamy dużą ilość pań w różnym wieku, którym możemy złożyć serdeczne życzenia z okazji Międzynarodowego Dnia Kobiet. Panie mają szczególnie trudno, bo często wykonują pracę na dwóch etatach. Jeden etat w domu, drugi etat wtedy, kiedy pracują albo kiedy się uczą. Ale jest to dobra okazja, żeby dzisiaj złożyć takie życzenia, wręczyć kwiatek, ale także coś słodkiego podarować. I przy tej okazji mam też świetną możliwość, żeby zaprezentować kandydatkę do Sejmiku Województwa Pomorskiego, panią Jolę Wiercińską, która startuje do Sejmiku właśnie stąd, z powiatu kartuskiego. Zwłaszcza że jej ulubionymi tematami to jest transport publiczny, dobra komunikacja, czyli dobre kontakty wewnątrz każdego powiatu, walka z wykluczeniem transportowym, a także na dobrym poziomie służba zdrowia. Jola Wiercińska to jest na pewno dobra kandydatka do Sejmiku Województwa Pomorskiego.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, za te ciepłe słowa. Rzeczywiście komunikacja publiczna, a najlepiej gdybym na jednym bilecie mogła dojechać z najodlejszego zakątka, na przykład powiatu kartuskiego do Trójmiasta, to byłoby idealne rozwiązanie, szczególnie potrzebne dla kobiet, dla mam, które często po drodze muszą wiele spraw załatwiać i to szybkie dotarcie do domu jest niezwykle ważne. Na pewno więcej kobiet w samorządzie to jest lepsza komunikacja, to jest współpraca, to jest też otwartość na różne opcje i możliwości. Zatem, tak jak w społeczeństwie mamy ponad 50% kobiet, zadbajmy o to, żebyśmy też godnie były reprezentowane na przykład w Sejmiku Województwa Pomorskiego. Panie Marszałku, dziękuję za miłe słowa. Piątka.